Na pewno znacie slogan reklamowy Just Do It. A znacie Grumpy Cat? On raczej woli slogan Just Do It Later. Tak czy siak, dzisiaj będzie o rozkazach i zakazach.
Aby poprosić kogoś o zrobienie czegoś lub wydać rozkaz, należy powiedzieć czasownik i cokolwiek innego chcemy dodać. Come here. Do it. Open the door. Close the window. Przeczenia wyglądają tak. Don't do it. Don't open the door. Don't go there. Jeżeli chcemy, żeby rozkaz zabrzmiał bardziej jak prośba, dodajemy słówko please. Please help me. Please don't do that.
Okej, świetnie. To teraz zobaczymy, co zapamiętaliście z lekcji. Ja mówię rozkazy, a wy je wykonujecie. Ok? Open your mouth, close your mouth, smile, jump. Breathe in, breathe out. Touch your nose, touch your eye. Take your mouse and, and like this video. See you next time!